Witam serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski, mam ogromną przyjemność zaprosić Was do obejrzenia, wysłuchania astrologicznego komentarza tygodnia, czyli materiału, w którym komentujemy ważne zdarzenia, które miały miejsce w ostatnich dniach, czyli to, co się już zdarzyło w astrologii i co może nam pomóc lepiej astrologię zrozumieć, zobaczyć, jak działa, zobaczyć, w jaki sposób pracują pewne układy i zdarzenia. Czyli zapraszam Was serdecznie do e, obejrzenia tego, co tam się ciekawego zdarzyło w ostatnich dniach. Nagrywam ten materiał na Cyprze, gdzie jest ciepło, słońce świeci, e, piękne, piękne, dużo światła, dużo blasku i tak dalej, ale e, będziemy mówili o zdarzeniu, które ostatnio miało miejsce, które akurat nie było takie bardzo pełne światła, wręcz przeciwnie. Zaćmienie księżyca. Zaćmienie księżyca na pełni, które miało miejsce, no wprawdzie w zeszłym tygodniu. Czyli to już coś, co już się zdarzyło, coś już miało miejsce, co już przeszło jakby, ale konsekwencje są i jeszcze będą miały miejsce przez jakiś czas. No, dlaczego do tego wracamy? Ponieważ konsekwencje tego zaćmienia i tego półkrzyża, który wtedy miał miejsce, bardzo mocnego, radykalnego, agresywnego, cały czas gdzieś są widoczne i jeszcze będą widoczne. Przede wszystkim pierwsza rzecz, która jest tutaj zauważalna, mianowicie, mianowicie konsekwencje zaćmienia. Oczywiście powódź, wiemy, znamy historię, wiemy, że przyniosło to bardzo dramatyczne konsekwencje związane z pogodą, związane z katastrofą, ludzkimi stratami. No, wiemy, to już słyszymy, oglądamy wiadomości, ale tu się pojawiają jeszcze inne wątki, bardzo dziwne, bardzo no, mroczne w sumie i takie trochę zgodne z naturą zaćmienia. Mianowicie to, że e, zaczęły się pojawiać całe e, ogromne jakby w, w akcje dezinformacyjne. W mediach zaczynają krążyć opowieści o tym, że zginęły setki ludzi, dzieci zginęły, nie ma, że, że ukrywana jest prawda o ogromnych stratach ludzkich, że, że, że w, w, ci ludzie gdzieś tam giną, nie ma ich, coś takiego strasznego się dzieje. No oczywiście to nieprawda, zginęło no, kilkanaście osób. Na dziś wiadomo o siedmiu, dziesięciu osobach. To nie chodzi o licytowanie się, ile osób zginęło, czy nie, ale to jest ewidentnie zamęt, sianie zamętu, sianie dezinformacji. Nie mam wątpliwości, że to są informacje rozsyłane przez rosyjskich trolli z Kremla, celowo, świadomie, żeby wprowadzać zamęt, lęk, niepokój, żeby ludzie się bali, żeby byli przerażeni, żeby byli coraz bardziej zdesperowani. A przy okazji, no, pożyteczni różni idioci, idio, głupcy to lajkują, wrzucają, puszczają dalej, nie zastanawiając się nie, nie bezrefleksyjnie. No właśnie, zaćmienie. Zaćmienie, czyli zamieszanie, zamieszanie umysłu. Pamiętacie doskonale takie pojęcie wojny hybrydowej. Kiedy w dwa tysiące czternastym roku Rosja zaatakowała Ukrainę właśnie wojną hybrydową. Czyli nagle się pojawili jacyś zieloni ludzi, zielone ludziki, jakieś dziwne osoby, nie wiadomo kto, nie wiadomo co, jak, żadne regularne wojska były, nie były, w, jakieś takie nie wiadomo co, nie wiadomo jak. E, wojna hybrydowa to takie połączenie wojny klasycznej z jakimiś Intrygami, podchodami, prowokacjami. No więc okej, dobra, poznaliśmy to pojęcie, ale zaczęło karierę robić kolejne pojęcie wojny kognitywnej. Wojna kognitywna to taki rodzaj działania strategicznego, oddziaływania na naszą podświadomość, umysł, psychikę, gdzie mamy tak e, sprany mózg, bo to jest właśnie technika prania mózgu, że już nie wiesz, co jest prawdą, a co nie. Wszyscy kradną, wszędzie są złodzieje, wszyscy politycy to oszuści, nie ma sensu się zainteresować tym wszystkim, co się dzieje, bo oni wszyscy kradną, wszyscy są źli, nie ma prawdy na tym świecie, nie można się niczego dowiedzieć prawdziwego, bo wszystko jest ukrywane, rządy oszukują, prawda, i tak dalej, i tak dalej. No i my to przyjmujemy tak do wiadomości, takie działania, które powodują co? Dezinformację, lęk, niepokój, zamykanie się w sobie, wycofywanie się do strefy prywatnej, czyli brak zaangażowania, deatomizację społeczeństwa, czyli jak społeczeństwo takie, powiedzmy, demokratyczne, wspólnotowe, chcemy sobie pomagać, organizować się jakoś jak tą z powodzią, coś możemy zrobić, no to nie, walimy po prostu, nie? Dwie godziny po pęknięciu pierwszej tamy już się zaczęła nagonka, już się zaczęły jazdy, już się zaczęły oskarżenia i, i taka nawalanka, nie? A potem coraz więcej różnych dezinformacji, kłamstw, oszustw dotyczących różnych zdarzeń i, i nie, nie mówienia prawdy. No więc to są właśnie działania kognitywne, czyli mieszające nam w głowie, sprawiające, że nie wiemy już nic kompletnie, co się dzieje na świecie. I to jest właśnie konsekwencja tego zaćmienia, które miało właśnie miejsce na pełni Księżyca osiemnastego, no i nadal trwa. Z innych zupełnie obszarów, czyli z innego rejonu, no tutaj Putin zaczął straszyć bronią atomową. Zaczęło się znowu opowieści o tym, że w, jeżeli podejdą wojska polskie do Kaliningradu, zbliżą się tylko do granicy, to Putin użyje atomu, że będzie w straszna a, a, atak atomowy, broń atomowa, że będą używać takiej strasznej broni. No po prostu można usłyszeć, jakieś ciarki przechodzą ludziom na plecach. Oczywiście my się już trochę zdążyliśmy uodpornić na te stra- atomowe strachy, jakby już przestajemy reagować. Broń atomowa nie jest skuteczna, efektywna, <laughs> dlatego że to jest broń, która ma totalne działanie, broń masowego rażenia. Konsekwencje są straszliwe, nie tylko dla tych, którzy zostali zaatakowani, dla atakujących również, bo to jest zagłada. Więc ona jest nieużywalna. To jest najśmieszniejsze w tym wszystkim, jeżeli można tak użyć takiego słowa, że broń atomowa jest źródłem pokoju. No tak to wygląda, nikt jej nie używa. To jest taki szach. Hitler w czasie drugiej wojny światowej miał duże zapasy broni chemicznej po pierwszej wojnie światowej. Nigdy ich nie użył. Nigdy nie użyto broni chemicznej. Ze strachu. Do ostatnich chwil, do, do ostatnich momentów jego, że tak powiem, chowania się w bunkrze w Berlinie nie użyto broni chemicznej. Bo wiedziano, jakie będą konsekwencje. Będą straszliwe dla wszystkich. Więc nie używano jej. Putin nie użyje broni atomowej. I jeszcze raz podkreślę i powiem to dwadzieścia razy. Putin nie użyje broni atomowej, bo wie, jakie będą konsekwencje. Nawet jakby wydał taki rozkaz, generałowie tego nie zrobią. Po prostu koniec i kropka.
E, Nawet gdyby czołgi podjeżdżały pod Moskwę, nie zrobią tego, bo wiedzą, jakie będą straszliwe, destrukcyjne konsekwencje. Dlatego tego nikt nie zrobi. To jest taki paradoks, taki fenomen. Oczywiście tutaj jednym z elementów też tego zaćmienia jest to, że zaczyna się rozkręcać kolejna wojna, wojna Izraela z Hezbollahem, już nie z Hamasem w, w Palestynie, na zachodnim brzegu, tylko na północy Libanu, tam gdzie stacjonuje Hezbollah. Znowu kolejna wojna. Te zamachy, trzy tysiące pagerów i krótkofalówki, co zostały zdetonowane, to też niesamowite. To będzie miało też ciekawą odsłonę dalszą w kontekście nowiu Księżyca, który będzie miał miejsce w drugiego października, kiedy dojdzie do zaćmienia Słońca, częściowego wprawdzie, ale jednak. Będzie to też ciekawe, to też się połączy nam w całość, bo teraz właśnie mamy linię węzłów blisko serii faz Księżyca, więc to będzie miało też konsekwencje, będzie o czym mówić na pewno, niewątpliwie, więc to będzie też bardzo, bardzo ciekawe. Jeżeli uważasz, że ten materiał jest ciekawy, interesujący, daj lajka, a ci wszyscy, którzy oglądają ten materiał na YouTube, bo niektórzy oglądają na Facebooku, proszę Was o kliknięcie subskrypcji. Tutaj po, w prawym dolnym rogu widzicie przycisk subskrypcja. Ci, którzy jeszcze nie zasubskrybowali kanału, zapraszam, będziecie więcej mogli ich oglądać i słuchać. Zapraszam również do sklepu na solarius kropka p l. Można już w przedsprzedaży kupować astrokalendarium na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Ci, którzy to uczynią teraz, dostaną w pierwszej kolejności, kiedy wyjdzie z drukarni, a już niedługo, i z dedykacją, moim autografem i piętnaście procent obniżki kosztów, czyli zniżki dla Was na pewno. Przy okazji za-, zachęcam Was do tego, żeby się już zainteresować kursem styczniowym Astrologiczna Mapa Marzeń dwudziestego trzeciego do dwudziestego szóstego stycznia w Nałęczowie, warsztat. Warsztat astrologiczny Mapa Marzeń. Połączenie astrologii, horoskopu z technikami e, twórczego myślenia, kreatywności, wy-, wykorzystania swoich potencjałów. Dziękuję serdecznie. Tych wszystkich, którzy lubią ten materiał, zapraszam w kolejną sobotę za tydzień, a w poniedziałek widzimy się na astrologicznym komentarzu. Dziękuję serdecznie, zapraszam i dziękuję serdecznie. Pozdrawiam Was z Cypru.